Gdy dalekowidz bez okularów patrzy na przedmiot znajdujący się w odległości x1 od oka, to widzi ten przedmiot dobrze. Znaczy to, że obraz przedmiotu powstał na siatkówce. Rysuję go kolorem czerwonym, znajduje się on w odległości y od soczewki oka. Piszę równanie soczewki sferycznej dla soczewki w oku. Zdolność skupiająca tej soczewki 1 przez F1 jest równa sumie odwrotności x1 oraz y. Gdy dalekowidz patrzy na ten sam przedmiot za pomocą okularów, to dobrze go widzi z mniejszej odległości x2. Znaczy to, że wówczas obraz przedmiotu powstaje również na siatkówce. Kolor czerwony w tej samej odległości jak w pierwszym przypadku y. Wrócę na chwilę do zadania 635. Tam wykazaliśmy, że zdolność skupiająca soczewki zastępującej dwie soczewki cienkie leżące bardzo blisko siebie jest równa sumie zdolności skupiających soczewek składowych. Wykorzystamy to teraz. A więc lewa strona to suma zdolności skupiających soczewki ocznej i soczewki okularów. I ona jest równa sumie odwrotności x2 oraz y. Mamy do dyspozycji dwa równania, a trzy niewiadome. Niewiadome to F1, Y oraz F2. Ale jednym ruchem pozbędziemy się zaraz dwóch niewiadomych. Mianowicie zamiast 1 przez F1 w drugim równaniu wstawimy prawą stronę równania pierwszego. Otrzymujemy taką zależność. To jest prawa strona pierwszego równania, 1 przez x1 plus 1 przez y plus 1 przez f2 równa się 1 przez x2 plus 1 przez y. Zwróć uwagę na to, że upraszczają się z lewej i prawej strony 1 przez y. Zostawiamy z lewej strony 1 przez S2, 1 dzielone przez f2, a 1 dzielone przez x1 przenosimy na drugą stronę. No to teraz możemy podstawić dane i powiedzieć, że zdolność skupiająca okularów dalekowidza, czyli odwrotność ogniskowej, jest równa plus 1 dioptria.